Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Materiał unboxingowy, prezentację, bardziej kolejne komiksowe nowości. E, jeszcze na koniec miesiąca pojawiły się na kanale. I tutaj warto wspomnieć, że oczywiście Egmont, nasz ulubiony Egmont, jest super bohatersko, jest fantasy, ale jest też i coś jeszcze. Jakie pozycje wybrałem, aby Wam zaprezentować? Nie przedłużając, zacznijmy i zacznijmy właśnie od tego. Taki właśnie oto crossover. Liga Sprawiedliwości kontra Godzilla kontra Kong. Jestem mocno ciekaw, jak to w ogóle wypadło. Brian Buccellato odpowiada za ten właśnie tytuł. W ogóle Monsterverse, czyli coś nowego, coś pojawiło się na naszym rynku. Jestem mocno zaintrygowany tym tytułem, jak to będzie wyglądało. Wymyśliłem, jak raz na zawsze pozbyć się Supermana i Ligi Sprawiedliwości, Lex Luthor. Ciekawie, sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć cena okładkowa. Otwórzmy, zobaczmy, jak ten tytuł się będzie w ogóle prezentował, bo naprawdę jestem mocno zaciekawiony. Nie patrzyłem w internecie, powiem Wam szczerze. No i dobra, wygląda to tak. Okej. Nie wiem, co z tego wynikło, jak będzie się prezentował ten tytuł, ale na pewno przeczytam i będę chciał Wam zdać, znać, bo mocno jestem zaciekawiony, ale wygląda to naprawdę całkiem spoko w sumie, oryginalnie na pewno. Interesuję się tym, czy są tu jakieś grafiki. Wow, tych grafik jest tutaj ogrom. Nie chcę oglądać końcówki tej, co tam się wydarzyło tak naprawdę, ale zobaczcie. No oczywiście coś w stylu Batmana już przebrany. Wow. No dobra, ale zobaczmy, zobaczmy te grafiki, jak się będą prezentowały. Ta została wybrana na okładkę. Całkiem spoko, powiem Wam szczerze. To wygląda świetnie. To też bardzo, no tutaj bardziej skupiłbym się na tym Daily Planet i tym zniszczonym mieście, ale sami powiedzcie, że naprawdę prezentuje się to mega zacnie. Tutaj też fajna, klimatyczna właśnie taka Michael Cho.
Dochodzimy powoli do końca, ale i tak, jak sami widzicie, było tego bardzo, bardzo dużo tak naprawdę. Więc to jest ten pierwszy tytuł, ale mamy też oczywiście superbohaterskie kontynuacje. Przede wszystkim coś, co ja bardzo lubię, jak wiecie, i tu mamy sprawę Metamorfo, tom trzeci World Finest, Batman Superman. Metamorfo akurat pojawia się też teraz przecież w najnowszym Supermanie. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć cena okładkowa. Tu trochę z tym biegiem mam wrażenie, jakby to był, jest taki motyw, taki może nie mem, ale jest z Flash z Supermanem chyba ścigającym się i każdy zastanawia się, jak to jest możliwe, że on biegnie, prawda? Razem z nimi na zasadzie I am Batman i no, Batman jak zawsze coś tam sobie wykombinuje. Tutaj mamy też formacik zeszytowy w sumie, to w ogóle nie ma pokazane, czy będzie jakiś trzeci tom, nie wiem czemu, ale nic, okaże się. Miękka oprawa oczywiście ze skrzydełkami, nie twarda jak w przypadku Ligi Konga i Godzilli, natomiast tak się nam prezentuje. Kreska taka troszeczkę inna. O, jest i Metamorfo. Dawno nie był jakoś specjalnie, że tak powiem, używany fabularnie gdzieś w jakiejś historii, więc ciekaw jestem, co z tego wynikło, ale prezentuje się spoko, bo mamy choćby nawet też i Plastic Mana. A co dostajemy dodatkowo? Jakieś grafiki. Tu się to wszystko kończy, ale zobaczmy, kilka jakichś dodatkowych otrzymaliśmy. O, ta jest fajna. Ok, co dalej? Mamy oczywiście też najnowszego Supermana, drugi tom w łańcuchach. Tak nam się prezentuje. Tutaj Libermecho widzę. Tu mamy cenę siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Rozerwijmy i zobaczmy, jak będzie wewnątrz. Ok, też miękka oprawa ze skrzydełkami, też nie mamy podanych jakichś więcej informacji związanych z tym, jak to wygląda. Tu już troszeczkę inna kreska, ale też myślę, że może być ciekawie nawet, bo tak jak sobie teraz na to wszystko patrzę. Przekonamy się zresztą, co tu będzie się działo. Naprawdę ostatnim czasy Supermana całkiem nieźle mi się czytało. Natomiast czy tutaj też mamy jakieś dodatkowe treści, grafiki? No niekoniecznie. Nie, nie, nie. Nic wam tutaj za bardzo pokazać nie mogę. To co wszystko do tej pory się pojawiło.
Ok, mamy to. I co mamy jeszcze? Mamy trochę fantasy, czyli najnowszego Wiedźmina, Magdalena, Magdalena Salik, Tommaso Benato i Chris O'Halloran. Całkiem cieniutki, zeszytowy, taki wręcz bym powiedział formacik, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć tylko, ze skrzydełeczkami. To, co się już ukazało z tej serii, to już wiemy, prawda? A jak będzie z tym tytułem? Przekonamy się, ale naprawdę mocno, bym powiedział, cieniuteńki, faktycznie. No ale nic, przekonamy się, przekonamy. Cieszę się tak czy inaczej, że Wiedźmin się ponownie pojawił. No i pojawił się też kolejny tom ze świata Akwilonu. Trzynasty tom elfów, Poświęcenie wojownika. Już wcześniej o tym akurat słyszałem. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, miękka oprawa, większy format ze skrzydełkami. Czy łączy się to w rysunek? Nie, tutaj się w tym wypadku nie łączy. Scenariusz Peru. Peru to jest taki kraj w Ameryce Południowej. No ciekawe. Czyli coś zupełnie chyba nowego. A jak wyjdzie w praktyce, to się okaże. Kreska troszkę taka ok, bez szału, ale tak trzeba będzie poznać i kontynuować. I na koniec coś najbardziej takiego naszego, polskiego. Chciałem sprawdzić Duch Bunkra, Kajtek i Koko, śladem Białego Wilka. Zresztą o, Biały Wilk, prawda? Rzeźnik z Blaviken, no nie wiadomo. Natomiast chciałem w końcu sobie sięgnąć, bo, bo myślę, że fajnie by było. Jest to pierwszy tom, to chyba dwutomowe będzie, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Szkoda tylko, że nie ma twardej oprawie tego, natomiast niniejszy komiks został stworzony, w, tak, pierwotnie ukazał się w ogóle w Wieczorze Wybrzeża w latach sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem. Wow, nieźle. A jak prezentuje się? No właśnie taki, w taki oto sposób. Ale jestem ciekaw, bo tu może faktycznie jest, tak jak wspomniane, mrocznie, klimatycznie. Ja jak najbardziej się z tego powodu cieszę. Natomiast czy coś tutaj dodatkowego mamy? No raczej nie. Jedynie tutaj możemy sobie zobaczyć, jak wyglądają inne te tomy, które, kurczę, fajnie byłoby kiedyś nadrobić. Nie wiem, czy mi się uda, ale w końcu jednak zdecydowałem się sięgnąć. Tutaj, jak widzimy, to też jest podzielone niby na jakieś tomy. To był siódmy. No i tutaj ponownie tak jakby jest taki restart. Aha, bo to jest Kajtek i Koko w kosmosie akurat. Dobra, trzeba będzie to sprawdzić i poznać, dowiedzieć się. Więc tak się prezentują te tytuły. Dziękuję Wam oczywiście bardzo za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili ten materiał. Będzie mi wtedy bardzo, bardzo miło. Subskrypcja, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, ewentualnie wsparcie. Nie ukrywam, że na wszystkich tych rzeczach mi zależy, bo to ona pozwala dalej mi robić to, co robić i rozwijać dla Was kanał. Także jeszcze raz dziękuję. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.